Cześć, dzisiaj chciałem odpowiedzieć Wam na takie, myślę, bardzo istotne pytania, mianowicie ile kosztuje wymiana łańcucha rozrządu w warsztacie samochodowym. Myślę, że wielu osobom z Was może przydać się ta wiedza, zwłaszcza jeżeli gdzieś tam macie jakieś problemy właśnie z rozrządem w Waszym samochodzie. No i teraz tak, sprawa ta tak naprawdę wygląda następująco, mianowicie to wszystko zależy od bardzo wielu czynników. Najważniejsza jest przede wszystkim cena części, a ściślej mówiąc oczywiście cena samego rozrządu. No i te ceny w zależności od marek czy rodzaju silników mogą się tutaj między sobą rzeczywiście dość diametralnie różnić, no bo musicie wiedzieć o tym, że są rozrządy, za które płaci się na przykład 1000 zł, a są rozrządy, za które płaci się dobre kilka tysięcy złotych, a zatem tutaj sporo właśnie zależy od marki, jak i również od samego stopnia skomplikowania takiej konstrukcji. Do tego nie możecie zapominać również o tym, że do samego kosztu części doliczyć należy także koszty związane z samą robocizną. A zatem tutaj musimy wliczyć sobie samą robociznę związaną właśnie z wymianą takiego rozrządu. No i w tym przypadku warsztaty także dość różnie kasują swoich klientów. Oczywiście sporo zależy tutaj od stopnia skomplikowania samej konstrukcji, czasu naprawy, czy też wymiany takiego rozrządu. To już się szacuje bardzo często po prostu indywidualnie, w zależności po prostu od marki auta, prawda? Tutaj też na pewno gdzieś tam na bazie samego doświadczenia w związku z wymianą takiego rozrządu. Natomiast musicie wiedzieć, że za samą robociznę zapłacicie gdzieś tam od 800 zł do pewnie kilku tysięcy złotych, a zatem takie ceny no mogą dochodzić naprawdę do bardzo wysokich kwot. Czasami zdarza się, że są to kwoty rzędu nawet 8000 zł. Natomiast zazwyczaj, jeżeli macie szczęście, no i po prostu ten samochód, model silnika wpasuje się w te takie, powiedziałbym, nieco bardziej atrakcyjne widełki cenowe, no to taka cena będzie sporo niższa, prawda? Zatem tutaj przede wszystkim warto wybrać się do warsztatu, który po prostu jest warsztatem sprawdzonym, gdzie po prostu wiecie, że pracują uczciwi mechanicy, którym po prostu za wykonanie usługi nie będziecie płacić jak za jakieś zboże, prawda? Natomiast też musicie zdawać sobie sprawę z tego na pewno, że wymiana łańcucha rozrządu jest jedną z droższych usług, jeżeli chodzi właśnie o różnego rodzaju naprawy samochodowe. Dlatego też musicie być przygotowani na dość wysokie kwoty, na dość wysokie wyceny, bo po prostu z natury tego rodzaju usługa nie jest tania. No i ja też Wam polecam taki trik, a mianowicie zadzwońcie sobie do trzech różnych warsztatów samochodowych, albo po prostu sobie tam podjedźcie, jeżeli stan auta Wam na to pozwala. No i spytajcie sobie o wycenę, będziecie mieli porównanie, prawda? Zobaczycie sobie na własne oczy, jak bardzo te wyceny wymiany rozrządu się między sobą różnią. No i wtedy też trzeba sobie podjąć oczywiście jakąś racjonalną decyzję, no bo też miejcie na uwadze to, że cena nie powinna być jedynym kryterium, które będzie brane pod uwagę przy tego rodzaju usłudze. Ważna jest oczywiście jakość samego warsztatu. Natomiast to tyle, myślę, jeżeli chodzi o te najważniejsze kwestie związane z ceną. No i koniecznie dajcie znać w komentarzu, ile wy zapłaciliście za tego rodzaju usługę. No a ja zachęcam do subskrypcji, do zostawienia polubienia pod nagraniem. Trzymajcie się i do zobaczenia.